Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się tematami, które są szczególnie istotne w dobie wszechobecnych urządzeń mobilnych, kontrolą rodzicielską oraz uzależnieniami od telefonów i wpływem mediów społecznościowych na młodzież. Przy okazji opowiem o akcji Zadbaj o siebie z O S E, której celem jest promowanie odpowiedzialnego korzystania z technologii i dbanie o zdrowe cyfrowe nawyki. Na początek warto zastanowić się, czym jest problematyczne używanie telefonu i internetu. Dzieci i młodzież spędzają coraz więcej czasu na platformach takich jak TikTok, Snapchat, Instagram czy YouTube. Czy to bezpieczne? Niestety. Badania pokazują, że nadmiar czasu spędzonego na portalach społecznościowych może negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne młodych osób.
Wiele treści w internecie jest niedostosowanych do wieku dzieci, a obecność najmłodszych internautów w social mediach wiąże się z ryzykiem nawiązania niebezpiecznych kontaktów.
Dodatkowo, korzystanie z tego typu narzędzi wprowadza osoby w każdym wieku w świat nierealistycznych oczekiwań.
Presja na dopasowanie się do nieosiągalnych wzorców kreowanych w mediach społecznościowych to prosta droga do obniżonej samooceny i poczucia niezadowolenia z życia. Zbyt duża ilość czasu przed ekranem oraz natłok informacji docierających do nas poprzez urządzenia cyfrowe prowadzą do przeciążenia umysłu i pojawienia się objawów stresu.
W ramach kampanii Zadbaj o siebie z O S E
zachęcamy zarówno dorosłych, jak i dzieci do regularnych przerw od ekranu, wyznaczania sobie czasu offline oraz rozwijania zdrowych nawyków związanych z cyfrową higieną.
Oto kilka zasad, które mogą pomóc. Staraj się jeść posiłki bez scrollowania. Telefon odkładaj przynajmniej dwie godziny przed snem. Zarządzaj świadomie czasem spędzanym przed ekranem. Sprawdzaj, ile czasu poświęcasz na korzystanie z internetu czy z poszczególnych aplikacji. Wyłącz aplikacje działające w tle, eliminuj powiadomienia oraz staraj się nie korzystać z serwisów społecznościowych podczas pracy lub nauki. Coraz więcej rodziców zadaje sobie pytanie: patostreamy? Co to właściwie jest? To materiały wideo, które pokazują przemoc, agresję lub inne nieodpowiednie zachowania transmitowane na żywo. Takie treści są szczególnie szkodliwe dla młodych ludzi, ponieważ przekazują złe wzorce i normalizują szkodliwe zachowania i patologie.
Akcja Zadbaj o siebie z O S E zwraca uwagę na to, jak ważne jest filtrowanie treści, które oglądają dzieci, oraz rozwijanie u nich zdolności do krytycznego odbioru treści udostępnianych w internecie.
Jak mogą sobie z tym poradzić zarówno dzieci, jak i dorośli? Odpowiedzialność spoczywa zarówno na dostawcach usług internetowych, jak i rodzicach. Działania dostawców, takie jak weryfikacja wieku użytkownika czy filtrowanie treści, zwiększanie odpowiedzialności platform internetowych za materiały, które udostępniają, w połączeniu z uważnością rodziców, mogą znacząco ograniczyć dostęp dzieci do szkodliwych treści.
Higiena cyfrowa to coś, co może wesprzeć rodziców oraz samych młodych ludzi w dbaniu o swoje zdrowie i bezpieczeństwo podczas korzystania z internetu. To umiejętność odpowiedzialnego korzystania z technologii bez popadania w uzależnienie. Warto wyznaczać sobie czas offline, zadbać o zdrowe przerwy i kontrolować, ile czasu spędzamy z telefonem w ręku. Jednym ze sposobów na wsparcie higieny cyfrowej młodych użytkowników jest kontrola rodzicielska. Dzięki niej rodzice mogą monitorować aktywność dzieci w internecie, blokować nieodpowiednie treści, a także ustawiać limity czasu na urządzeniach. Obecnie dostępne są liczne opcje kontroli rodzicielskiej na urządzeniach różnych marek, takich jak Apple, iPhone, Google, Android czy Microsoft. Możemy również korzystać z dedykowanych aplikacji, takich jak M-Ochrona, O S E i faimily link, aby jeszcze bardziej dostosować ustawienia do potrzeb naszej rodziny. Jeśli zastanawiasz się, jak włączyć kontrolę rodzicielską na telefonie, pokażemy Ci kilka prostych kroków. Na przykład na urządzeniach z Androidem można pobrać aplikację M-Ochrona O S E, która pozwala na ustawianie ograniczeń czasowych i kontrolowanie treści. Za to na iPhone'ach funkcja kontrola rodzicielska jest dostępna bezpośrednio w ustawieniach, co pozwala rodzicom na łatwe zarządzanie czasem ekranowym. Pamiętajcie, że kontrola rodzicielska nie tylko pomaga chronić dzieci, ale też uczy ich odpowiedzialnego korzystania z technologii.
I nie zapominajcie, aby wprowadzać ją w porozumieniu z dzieckiem. To warunek powodzenia. Najważniejsze, aby zasady ustalać wspólnie i aby dziecko rozumiało, dlaczego higiena cyfrowa jest tak istotna i dlaczego o niej rozmawiamy.
Podsumowując, kontrola rodzicielska, zasady higieny cyfrowej i świadomość zagrożeń, takich jak patostreamy, hejt i przemoc w sieci, to kluczowe elementy zdrowego korzystania z internetu przez młodzież. Zachęcamy rodziców do wdrożenia tych zasad i uważnego towarzyszenia swoim dzieciom w cyfrowym świecie. Zapraszamy do zapoznania się z innymi materiałami na naszym kanale i do odkrycia funkcjonalności aplikacji M-Ochrona, link do której znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia.